Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. Nie wiem, czy widzieliście filmik Ani Bytom. O kurwa, ale ostre. Słuchajcie, ja wam opowiem coś o Ance. Popcorn bierzcie, kurwa. Bierzcie popcorn. A, ciocia ma flaczki. Flaczków mi się zachciało. No, słuchajcie, ja wam opowiem o Ani Bytom. No my z Anią się już troszeczkę znamy, poznaliśmy się przez Kaśkę Czarną. No, z tą Anką się trochę znamy. Ja wam powiem, natarczywa. Natarczywa, strasznie natarczywa. No. Codziennie do mnie wypisuje. Ciociu, ciociu, bądźmy koleżankami, ciociu, ciociu to. Ja jej mówię, kurwa. Ale ja nie chcę być z tobą żadną koleżanką. Daj ty mi święty spokój, dziewczyno. No. A ona non stop, kurwa. Te wiadomości. Ostatnio wpadł mi jej filmik, nie? Że oni kupują, kurwa, willę na wsi, kurwa, nie? 8 bedroomów. 8, kurwa. Jak sobie narobisz tyle dzieci, to potem musisz kupować większe domy, kurwa. No. Ponoć 4 miliony 800 funtów. Ale za to farma ze zwierzętami w gratisie. Osiołki, kozy, <coughs> osiołki, kozy, krówki i te. I kurki. Tak. I ona mnie na tą farmę bierze. Mówi, ciociu, przyjedź. Będziemy razem, mówi, te filmy kręcić, będziemy razem gotowały. Takie dwie Marty Stewart, kurwa, nie? No. Aniu. Aniu, nie będziemy koleżankami. Nie będziemy, Aniu. Zaprzestań. Zaprzestań mnie papukowania. To ja już mam ciebie po prostu dosyć. Ja tu Kaśkę oznaczę, żeby Kaśka ci w końcu powiedziała, żeby się ode mnie odczepiła, Anka. W ogóle Anka? No, nie. Słuchajcie, ona będzie teraz, kurwa, robiła, ona będzie teraz dzieliła ze swoimi fanami, jaką ona willę wybierze. Czy 8 pokoi, 5 pokoi, 6 pokoi, kurwa, czy 20, kurwa. 4 receptions, kurwa. I ten. I 8, kurwa, bathrooms, kurwa. Co ciekawe, kiedy ona to, kurwa, sprzątać będzie. Bo jej się marzyło, kurwa, kiedyś mieć taką piękną na wsi willę, kurwa. Pałac se, kurwa, pierdolnie od razu, kurwa. Weź sobie Buckingham sobie zapytać, czy nie jest przypadkiem na sprzedaż tej. No, zróbmy dobrowanie, kurwa.
8 pokoi, kurwa. Człowiek tu w kancelowskim mieszkaniu, w tym w domu, kurwa, mieszka, za 8 pokoi sobie będzie jebała za 4 miliony coś. Ja jestem w ogóle ciekawa, skąd ty masz na to wszystko pieniądze, Anka? No. Skąd ty masz, Anka, na to wszystko pieniądze? No. Jak teraz tylko benefity dają za dwójkę dzieci, a nie, a ty masz ósemkę, kurwa. I nie wiem, skąd ty masz na to pieniądze, Anka. No. A mama wie, że ty palisz? <laughs> Staremu też powiem, kurwa. Zobaczysz.